Siema, dzień dobry Państwu. A nie, ciepła herbatka po piętnastu kilometrach. Wycieczki po lesie, kochani. Bierzemy się za gotowanie. Nie ma lek... Słuchajcie, najlepszy sposób na ognisko. Mamy wiadereczko. Wiadereczko, zaraz rozpalimy ognisko. Zrobimy kiełbaskę, kaszaneczkę, karkóweczkę też. Tak, połóż, słuchajcie. Ja to poszedłem na łatwiznę. Wziąłem sobie grilla i węgiel sobie wsypiemy, bo jesteśmy w lesie, w parku krajobrazowym gostynińsko-włocławskim. Także ja poszedłem na łatwiznę, wziąłem sobie węgiel, wiadereczko, gdzie później postawię do wystygnięcia i wysypię do śmieci. A na tą chwilę wsypujemy sobie węgiel. Będziemy mieli węgiel i troszkę drzewa mamy. Dobra, jak mamy węgiel, wrzucimy trochę papierku, trochę drewienka i rozpalimy. Trzeba obiadzik zjeść. Mamy ogień. Pierwszy ogień. O. Pamiętajcie, żeby po takie wiaderko metalowe podłożyć te patyki, które tu widzicie, żeby nie zniszczyć stołu, żeby się nie przepalił stół. Dobra, jedziemy, kochani, z kiełbaską, bo człowiek głodny, trzeba coś pojeść. Jeszcze coś dobrego na rozgrzewkę by było. Eleganckie. Ale no cóż, nie mamy. Sobie pokroimy, ładnie się tu rozpala. Elegancko. Może jakieś sarenki, jelenie przyjdą do nas. Albo jakiś dzik. Ale się kopci ładnie. Ale się kopci ładnie. Zjemy po, po kiełbasce. Zrobimy wędzoną sobie.
Słuchajcie, jak ma być prowizorka, no to robimy prowizorkę sobie. Prawdziwe chłopskie ognisko w lesie. Szykujemy patyczek. Patyczki na kiełbaskę. No i jedziemy, kochani, z kiełbaską. Trzeba kiełbaskę nadziać na patyczkę. No i nabijamy kiełbaskę sobie na patyczek. O, to, to źle nam wyszło. I prawdziwa uczta będzie. Mamy drugą. Obwędzamy sobie, kochani. Dobra. No i jedziemy teraz, karkóweczkę sobie przyszykujemy. Otwieramy, drodzy Państwo, karkóweczkę tutaj. Kiełbaska się robi powolutku. Będzie elegancko. A teraz pora na karkóweczkę, kochani. Przyszykujemy sobie karkóweczkę. Trochę chili w płatkach. Przyprawimy. Tutaj. O. Pięknie sobie idzie. Teraz tak, co my tu mamy? Sól czy pieprz? Musieliśmy wziąć z pazłotku. Mamy trochę pieprzu. Dobra. Teraz dodamy sobie soli trochę. Pamiętajcie zawsze zabierać śmieci z lasu. Nic tu nie zostawiać. Jeśli jesteście gdzieś na szlakach, w górach czy w lesie, zawsze trzeba to zabrać ze sobą. Dobra, mamy soli trochę. Dobra, starczy. Stoliczek mamy już przyszykowany, kiełbaska za chwilę będzie gotowa.
Pięknie już smaży się. Herbatka stoi. Proszę bardzo. Miąsko jest, kaszaneczka jest, więc jest dobrze. Pora na konsumpcję, kochani. Proszę bardzo, trzeba ściągnąć z patyczka. Najlepiej to rękoma. Proszę. Do tego bułeczka. Do tego musztardka. Jak za dawnych młodzieńczych lat. Co by nie było. Proszę bardzo. Kochani, ognizeczko. Kiełbaska. Mm. Tak można żyć. Spacer długi po lesie. I pora na obiad. Co by nie było. Dobra, kochani, żeby nie było. To nam się ściemnia. Teraz druga partia idzie. Miąsko. Karkóweczka. Co by nie było. Jak jeść, to jeść. O! Bardzo pięknie to wy wygląda. Elegancko. Zobaczcie, pogoda też dopisuje. Tylko ciemno się robi. Teraz druga partia idzie. Karkóweczka już ładnie, kochani. Już się ładnie robi. Pięknie. O! Mamy ładną karkóweczkę. Następnym razem to trzeba jechać ugotować zupkę. No. Jakiegoś kotlecika, może zajączka, króliczka, może kaczuszkę.
Karkóweczka już nam ładnie się tu zrobiła. Pora na konsumpcję karkóweczki. Kiełbaskę jeszcze mamy. Ach, zaskwierczało. Można, można. Zimno już się zrobiło. Chłodnia, chłodno jest. Minus pięć. O, zobaczcie. Ładnie idzie. Słuchajcie, nie wiem jak u was, ale u nas naprawdę już się coraz bardziej ciemno robi.
Zimno.
Ale nadal konsumujemy. Słońce, masz bułeczkę. Tutaj sekunda. I robimy ostatnie jedzenie i trzeba zmykać za chwilę. Zobaczymy, jak będzie. Jemy mięciutką karkóweczkę. Następna już dochodzi. Także będzie dobre. Mm-hmm. Oj, oj, oj. Do tego jeszcze bułka. Warunki polowe.
Mm, dobra. O.
To, co tygryski lubią najbardziej. Można tak sobie spacerować po lesie. Wiadereczko. I działać. Ale przy następnym razie ugotujemy jakiś obiad. Tylko trzeba wodę będzie zabrać ze sobą. Tu jakby dziurki wywiercił. Takie większe. To wtedy po, dopływ by był powietrza, dlatego nam dusiło się. Bo całe było przykryte. Ale to o to też chodziło. Karkówkę dobrze przyprawiłem.
Mhm, dobra. Ostra.
Pikantna. Sam raz. Mhm. Proszę bardzo.
Kochani, już jest ciemno. A, kolacja skończona. Teraz chwilę posiedzieć. Dokończyć to, co mamy. I do domku.